Co to jest chirurgia robotowa? Chirurgia robotowa jest to dział chirurgii, gdzie z użyciem systemów robotowych, takich jak najpopularniejszy w tej chwili system robotowy davinci, wykonuje się zabieg operacyjny. Chirurg, siedząc za konsolą robota, wykonuje zabieg z użyciem ramion robotowych, które są zainstalowane, zadokowane w pacjencie. Chirurg otrzymuje pełen obraz z pola operacyjnego za pomocą kamery, natomiast za pomocą specjalnych manipulatorów wykonuje zabieg i przekazuje te komendy robotowi. Dzięki temu niezwykła precyzja ruchów bez drżenia, bez niebezpiecznych dla sytuacji śródoperacyjnych wydarzeń związanych z omsknięciem się ręki, drżeniem, nieprawidłowym wprowadzeniem jest redukowana dzięki tym systemom robotowym. Na tym polega chirurgia robotowa, żeby z użyciem systemu robotowego przeprowadzić operację. I robi to chirurg za pomocą systemu robotowego. Niestety jeszcze nie mamy takich systemów, które za pomocą jednego guzika przeprowadziłyby operację.